No gdzie... To jest najgorsze. On znika mi po prostu z pola widzenia. Ja nie wiem, gdzie on jest. Był tu, był tu. Nie, nie schodzę z kamery. Przebiegł mi, przebiegł mi. Widziałem to. 6 AM, proszę. Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Five Nights at Freddy's 3. No i ostatnio bezszwankowo przeszliśmy w sumie te dwie pierwsze noce, ale no nie ma czym się chwalić. Dzisiaj nadchodzi trzecia, czwarta i prawdopodobnie piąta noc. Zobaczymy sobie. Także lecimy. I teraz będzie o wiele ciężej. <laughs> Niech pojawią się w końcu te cholerne animatroniki. Już? Już myślałem, że się zaczęło, kurde. No właśnie.
Hello, hello.
O, już on jest.
For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Dobra. Dwunastkę, z tego co mówiliście, mam zamknąć.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
I gdzieś chyba na siódemce kamerze mam go chyba trzymać. Z tego co tam mi doradzaliście.
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and see.
Więc sobie zobaczymy, jak to w ogóle nam tutaj pójdzie. A on tutaj jest, okej. No to bez problemu.
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
Ale coś czuję, że on dzisiaj zacznie się pojawiać.
Do not touch the spring locks at any time.
Cholerny pajac.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Dobra, zniknął. Masz tutaj hi.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
Okej, jest git. Bo ja nadal nie wiem, jak na niego reagować, jeśli on jest blisko. Jeśli on tutaj już by był, bo on się pojawia tutaj, to co ja mam zrobić?
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Czy ja go i tak zlurować mam?
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security suit.
O nie, zniknął mi. O nie, o nie, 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 nie. Nie wiem, gram tutaj.
This room is hidden to customers, invisible to...
Kurde, zaczynają się errory cholerne.
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's.
Chyba mam się uśmiechać, no fajnie. Uśmiechać się w walce o życie. Uśmiechaj się. To tylko animatronik, który chce ci wyrwać twarz. Ja coś czuję, że on jest w wentach. Ja coś kurde... No, no właśnie. Spadła z wentów. Dobrze, że zobaczyłem. No to tutaj audio lura. O nie, audio się zepsuło. Kurde no. No co? Czemu? <laughs> Akurat teraz, w tym momencie, kiedy kliknąłem. Ventilation error. Kiedy on jest w tym, wentylacji. O, w dupę. Chyba wyszedł z wentów. Podoba? Dobra, nie. Tak, wyszedł z wentów. Kurde, jeden animatronik, a jaki problem robi? Tu jesteś, dobra, to masz tu audio. Będzie git? Będzie git, dobra. No, niedługo się zaczną te zjawy pojawiać. Tutaj chyba Foxy? Tu Freddy? Nie pamiętam, pamiętam, że jakoś Chica się pojawiała dziwnie. Tylko nie pamiętam jak.
To mnie kurde zastanawia, bo nie pamiętam tego. Jak się unikało Chiki? Bo Foxy'ego chyba się nie dało uniknąć, on tutaj po prostu wyskakiwał. Balloon Boy jest na kamerkach. Dobra, jesteś tutaj. No, Balloon Boy jest na kamerkach i wystarczy go uniknąć, zmieniając kamerę, ale tak to innych to ja nie mam pojęcia, jak zmienić. O, w dupę. Zaczynam sobie uświadamiać, że to może być problem. A chciałem dzisiaj dłuższy odcinek zrobić, ale nie chcę failować. <laughs> Chciałem już dzisiaj przejść tego FNAFa, żeby wywalić się już i następny odcinek ten, na... Kurde, audio error. Żeby następny odcinek już walić w najstraszniejszego FNAFa, kurde. W czwóreczkę. O, w dupę. No, czwóreczka to jest ten horror. O, zmiana. No dobrze, że mi się udało. Nie wiem jak, ale... Panik... Ty, gdzie on jest? Ja go nie widzę. Dobra, najbezpieczniej będzie chyba tutaj walnąć. Aha, no właśnie. Zaczyna się ten dziwny dźwięk. To chyba znaczy, że on jest gdzieś obok mnie. Znaczy no, gdzieś obok mnie, w pobliżu mnie. Zbliża się. Fajny jest ten dźwięk, jak on tak idzie. <laughs> Super to jest. Masz audio tutaj. Gdzie ty jesteś? Boję się, że on jest gdzieś blisko. Ty. Gdzie on jest? W dupę. Nie podoba mi się to. Map toggle. No akurat ty. O, w dupę. Pojawił się ten. Masz audio. Ja na niego się chyba nie patrzy po prostu. I tyle. I on zejdzie. Dawaj, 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 dawaj. Szybciej. Nie mogę. Bo on musi zejść na dół chyba. Dobra. Gdzie jesteś? <gasps> Jezus Maria. Ty no nic nie zrobiłem. Może dlatego, że się spojrzałem na niego przez jakiś czas, przez tą chwilkę. No, Freddy, zaskoczyłeś mnie dzisiaj. <laughs> I to dość mocno. Ja pierniczę. O nie, ten dźwięk chyba się nasila. Nie wiem, walę tutaj audio. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Zgubiłem w ogóle go z oczu. Wenty? Nie no, wenty nie. Słyszę, jak on łazi gdzieś. Gdzie ty jesteś? Pajacu.
Hello.
Audio. Widziałem tam easter egga, tak widziałem. Jezu, jak on by teraz był tutaj, to ja bym chyba zwariował. No gdzie... To jest najgorsze. On znika mi po prostu z pola widzenia. Ja nie wiem, gdzie on jest. Był tu, był tu. Nie, nie schodzę z kamery. Przebiegł mi, przebiegł mi. Widziałem to. 6 AM, proszę.
Proszę. Dalej, szósta. Błagam. Ja już wiem, że on jest tutaj. Nie wejdę na kamerę, bo zginę. Nawet chyba teraz mogę zginąć. Proszę, szósta. <laughs> Dalej, no. Nie, nie. Oh. Oh. <laughs> Ty śmieciu. Się zakradł, kurde, dobrze, ale udało się, udało się. Czwarta noc, lecimy. No to już było, kurde, na granicy. A, jeszcze minigierki są, przecież zapomniałem. Dobra, czas na Chikę. Czas na śmierć Chiki. Biedna. Przecież też oni podążają, jak widzą, kurde, że tu jest pełno ciał, no. Czemu? No i error i dead. No. Niestety. Niestety. No ale nic. Lecimy czwartą noc. Czas zacząć. Ścierwo.
Hello, hello, hello.
Dobra, ty już mi uciekasz, dobra.
There's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
Ja te wenty na razie zamknę.
Don't. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employee.
Dobra. Tutaj chodź. To jest chyba najbardziej jak można odejść z tego miejsca. O, tu jest, dobra. Jezu, ale tu go słabo widać, tej co jest?
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
On gdzieś tu powinien stać. Ja go nie widzę prawie.
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
Masz tam helloa. Ja coś szczerze, że ta noc to będzie, w której będzie ten pierwszy jumpscare.
Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance should be deflected.
Dobra.
I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
Dobra, siema, jesteś tutaj.
That being said, we are free of liability. Do as you wish. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
<clears throat> Dobra. Kurde, przeszedł w tym... <clears throat> Wybaczcie, ale mam chrypę. Przeszedł w tym momencie, kiedy chciałem dać audio i się mi kurde wyłączyło. No właśnie, i go zgubiłem. I go zgubiłem, kurde.
Hello?
Dosłownie chwilka. O, jesteś. Ho, ho. Dobra, czyli on tu może przechodzić. Tu, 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 okej. Ja za bardzo nie mam takiego widzenia na tą mapę. To jest właśnie ten problem. Zniknął. <gasps> Puppet! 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 O nie! Pamiętam, że mam unikać. Nie. Nie dasz mi jumpscare'a. Najgorszy moment sobie wybrałaś chyba. Znaczy, no, mogłem sobie gorszy. Ja pierniczę, no spadaj! Dobra, ventilation. Uff, zaczyna się ostra jazda.
Kurde, nie chcę, kurde, Foxy, jeszcze tu będzie mnie jumpscare. Jezus Maria, coś na dworze <laughs> wywaliło się tej. <laughs> Ja zawału dostałem. No i... Sąsiad, kurde. Sąsiad gnoju, przez ciebie padnę. Ja piernicz, ale coś walnęło. Oh, aż podskoczyłem. Myślałem, że to w grze. Dobra. Pytanie. Najważniejsze. Gdzie jesteś? No, audio error akurat teraz. Dostanę jumpscare'a, co? Od Freddy'ego. A nie, ja się chyba mam na niego patrzeć? Jeśli teraz walnie jumpscare, to znaczy, że się mam na niego patrzeć chyba. Ty no, te errory to jest po prostu żart jakiś. Dawaj, dawaj, dawaj. Czyli się nie mam na niego patrzeć, okej. Odszedł. Odszedł gdzieś dalej, bo nie ma tego dźwięku. Tylko gdzie odszedł? Totalnie nie wiem. Nie widzę go.
Hello?
Czy chyba tu był, bo widziałem nogę tak jakby. On tu gdzieś jest? Nie, nie widzę. Jest blisko znowu. What? Jezus Maria, chica cholerna. Ho, ho, ho. Zawał. Tego właśnie nienawidzę, że one nie wiadomo kiedy walą. Zaraz pewnie jeszcze dostanę tego, Foxy'ego. Kurde, wszystko mnie jumpscaruje. O, dobra, jest, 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 jest. Wszystko mnie, kurde, jumpscaruje. Sąsiad, kurde, tutaj te <laughs> animatroniki. Co jeszcze mnie za nim tutaj jumpscaruje? No, gdzie jesteś? Gdzieś se poszedłeś, tylko gdzie? Kamera dwójka? Szukam, szukam, ale nie widzę. Tutaj? Audio error. Te errory, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Wyłączaj. Idzie Fredzio. Już myślałem, że to był ten.
Hello?
Wenty, wenty, słyszałem wenty. Ewidentnie słyszałem wenty. No właśnie. Jezu, on jest straszny. Nie! <laughs> Czemu jestem w stanie zresetować, kurde, coś, co jest naprawione? W dupę jeża, no. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Siema. Jak... O nie. Map. Tu jesteś.
Dzień dobry. Ja tylko... Ja się nie chcę bawić.
Hi.
Oj w dupę, oj w dupę. Audio error. W najgorszym momencie. Nie. On tak przychodzi na granicy nocy. Uuu.
Hi.
Masz, przyjdź tutaj. Masz audiolura przecież. Dawaj, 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 dawaj. Jest? Jest, dobra. Szybko teraz na kamerę drugą? Chyba tak.
Hi.
Masz. Proszę, żeby to zadziałało. Nie wiem, czy to tak zadziała, ale jeśli tak, to jestem w niebie. Bo w sumie bliżej jest inny pokój jego, ale nie wiem, czy audiolur chyba powinien działać właśnie po kamerach, tak mniej więcej. Gdzie on jest?
Hi.
Hi. <laughs> Jest, kurde. Ale idzie łatwo ta noc. Znaczy ta gra w sumie. Ale przed nami finał. Piąta noc, kurde. Co to było w tej? Chyba dzieckiem już będziemy grać, tak? A nie, Foxy jeszcze przecież, właśnie. No Foxy jak Foxy, ale kurde, Foxy to powinien go rozwalić. <laughs> Foxy, kurde, tym hakiem. No dobra. Lecimy. No. Mogę iść. O, dobra. Teraz się da. Dajesz, dajesz. No i dedzik. Wszyscy czworo. Dobra, spróbujmy jeszcze tą piątą noc. Może jakimś cudem się uda. <laughs> Bez szwanku. Dobra, ja cię mutuję, bo ty i tak mi nic nie pomagasz. A tylko gadasz. Ja się nie mogę wsłuchać, gdzie on jest. Na wszelki wypadek walniemy tutaj Sila. Żeby nie było. Ten oczywiście ma mnie w dupie, tego audiolura. I to jest właśnie ten problem, że on zaczyna mieć w dupie tego audiolura. I nie rozumiem tego. Raz się ten sugeruje nim, a raz ma w dupie i sobie idzie dalej po prostu. To jest taki... Dobra, jest tutaj. To jest takie randomowe strasznie. Tego nie rozumiem bardzo. Video error, dobra.
Och. Dziwne, że dopiero jest już piąta noc, a jeszcze w ogóle się ten Foxy nie pojawił. Już nawet Chica się pojawiła. Wcześniej to właśnie Chica była problemem. I wykrakałem, kurde. <laughs> I wykrakałem. <laughs> Ścierwo. Wenty. Słyszałem ewidentnie wenty. Dawaj, dawaj, dawaj. Map toggle. Wenciki. Gdzie jesteś? Chyba że już wyszedł z wentów. Puppet, no nie, no Puppet, kurde. Da się uniknąć tego Puppeta? Chyba po prostu nie wchodzić na tą kamerę. <clears throat> Spadowa, spadowa. Odejdź, proszę cię, Puppet. Okej, udało się. Dobra, jesteś tutaj. To masz tutaj. Akurat się pojawił w tym momencie, na tej kamerze, gdzie jest ten, gdzie była Puppet, więc bardzo dobrze. To jest chamskie, że oni chcą nas zniszczyć, kurde. Springtrap was rozwalił, nie ja. Gnoje jedne. <clears throat> Jezus Maria, no tego się nie spodziewałem w ogóle. <laughs> Nienawidzę tych jumpscarów tutaj, no. Springtrap jest najmniej tutaj strasznym jumpscarem, a właśnie Chica i kurde Foxy to są takie największe śmiecie, których się nie spodziewasz w ogóle. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, pajacu pieprzony?
Hello?
Hello? Pojawisz się? Nie w moim biurze, zaznaczam. No, nie widzę go. To jest głupie, ale ja go nie widzę.
Hello?
O! Już go zobaczyłem, już go zobaczyłem. Nie chcę go widzieć, nie chcę go widzieć. Nie chcę go widzieć. Spaduwa. Jeszcze dostałem... <laughs> A tu idzie, kurde. Zaraz mi się wychyli z mordą, albo od razu dostanę jumpscare'a. No, ile to trwa? Dzień dobry. Ja... O, w dupę. Super. Po prostu super. Super jesteś, Balloon Boy. Natykam... Jezus Maria. No, koniec. Musiał się Balloon Boy pojawić w tym momencie, no. Dobra, lecimy z tym koksem, kurdi. Gdzie jesteś, śmieciu? Nienawidzę cię. Zamknę sobie te wenty. Na wszelki wypadek. No, zamykaj te wenty. Wszystko tu trwa 50 lat, kurde.
Słyszę go, że łazi. Nie widzę go. To jest... Ale to jest tak denerwujące, że nie wiesz czegoś i po prostu działasz instynktownie, że... Chyba że to tak ma być, to ja nie wiem, ale... Ja powinienem go widzieć, nie wiem, oko chociaż czy coś, a ja go kurde w ogóle nie widzę. Jeszcze ten reboot Al będzie 50 lat trwać. Dziękuję. No i to jest znak, że odszedł chyba. I gdzie on jest? No i znowu jest blisko. O, tu jest, w końcu. W końcu go zobaczyłem. Tutaj, gdzie się pojawi? Tu jest, taki ledwo widoczny, okej. A tutaj albo tutaj tak stoi. Więc to jest najważniejsze. Audio error. Jeszcze jem. Damy radę. Wierzę w siebie. Trzeba to... Wenty. Trzeba to przejść, kurde. Wideo error w najgorszym momencie. Wy chyba se jaja robicie, że teraz wideo error. Nie. No i już jest przy mnie. I już jest przy mnie. Widziałem go. Znowu Balloon Boy. Ty śmieciu. To jest koniec. Balloon Boy jest największym śmieciem w tej grze. Naprawdę. Ultimate Custom Night, Balloon Boy JJ to są... Już nie powiem co. FNAF 2 to samo. Trójka to samo. Ile można? Dobra, jesteś tutaj na 10. kamerze. To jest najważniejsze. 10. kamera to jest dla mnie największe złoto. To se możesz tu być. Ja mam zamkniętą już dawno. I co? Pajacu. Trzeba wyjść stąd.
Hello?
Kurde, dwa errory. Trzy errory. Dobrze, to dobrze, że się teraz zrobiły trzy errory. Łazi tam, ale już nie po wentach, na szczęście. Trzy errory, no to jest jakiś żart.
Hello?
Chyba źle zrobiłem, nie? Że lura walnąłem na tego. No nie, <laughs> no Puppet odwal. Czy ty, Puppet, musisz być w każdej nocy teraz? To jest chore. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam zrobić teraz, bo kurde, znowu mi pójdzie. I znowu przegram.
Dobra, walnę tutaj. Reboot all. Teraz fajnie, gdyby się kamera system error zwalił. Bym nie musiał naprawiać. Coś czuję, że on tu już jest. Nie, bo nie ma przecież dźwięku, zapomniałem. Dobra. Tego dziwnego. No czemu mnie pokarało, że zobaczyłem marionetkę, no? Wenty. Tylko które wenty? Te wenty, dobra. A to tutaj był i se idzie, chce, kurde, i śmieciu głupi. Dobra, czy będzie kamera dziewiąta? No musi być kamera dziewiąta. Musi, dobra, ogarniam. Teraz sobie tu przejdź. Ja ci tu zamknę wenty. No i oczywiście wideo error. Wiedziałem, nie, coś się spodziewałem, coś czułem, kurde, że będzie Foxy. Dawno go nie było. A miałem w głowie, że chciałem powiedzieć właśnie, że dawno Foxy'ego nie było. I kurde! Dobrze przeczułem. Czy on tak szybko jest u mnie znowu? Znowu jest ten dźwięk. No, spadaj. Ty, nie ma. Gdzie ty jesteś? <laughs> Ja nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem czasami tej gry. Już tu jest. Powiedzcie mi, jak?
Hello?
Audio error. No to chyba się żegnamy znowu. Trzecia AM. Zwariuję. Dzień dobry. Ja chciałem tylko walnąć audio lura, żeby cię odgonić stąd. Odgonić. Halo.
Hi.
Jezus. Nie rozumiem. Nie wiem, jak go odgonić. Jeśli on tu już jest, ja nie wiem, jak go odgonić. Naprawdę. Dobra, ostatnia próba. Ostatnia próba, jak nie, to zostawimy sobie na następny odcinek, kurde, piątą noc. Albo na jakiegoś streama, naprawdę, bo nie rozumiem. Nie rozumiem. O Jezu, ty tu jesteś, kurde, co jest? Się schował pajac.
Hello?
Teraz go widzę. Mniej więcej znam jego skrytki na kamerze, kurde. No dobra, no lecimy dalej. <laughs> No nie, on tu już jest, no. <laughs> Nie, no kurde, no ile można? Z pierwszej on już jest przy mnie. Odwal się, odwal się, tu masz audio, Dostałeś audio, dobra. <clears throat> To jest koniec. Giniemy. Się jeszcze... Zawsze się audio wali w momencie, kiedy nie ma. No hi, hi. Tutaj teraz hi.
Hello?
Siema. <laughs> No już padłem, już nie ma szans. <clears throat> No właśnie. Kurde, zawsze i tak zaskoczy ten jumpscare, nie wiem. W środku się wystraszy jakoś. Dobra, to piątą noc sobie albo spróbujemy już w następnym odcinku, albo, no mówię, zaczniemy już FNAFa czwórkę. <laughs> Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Kurde, dużo było dzisiaj jumpscare'ów, naprawdę. Jeśli tak, to zostawcie lajka, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa.